Piąty dzień nowenny do świętej Teresy od Dzieciątka Jezus.
Powracać do Ewangelii.
Jam dzieckiem Twym. Jam dzieckiem Twym.
Zaledwie skieruję spojrzenie na Ewangelię świętą. Natychmiast oddycham wonią życia Jezusa i wiem, w którą biec stronę.
Poprzez słowa Pisma Świętego Teresa zdobywa wiedzę o Bogu, który jest miłością. Inne książki szybko ją męczą. Natomiast w Ewangelii natychmiast znajduje to światło, którego akurat szuka.
Warto jednak pamiętać, że w tamtych czasach mała święta nie mogła czytać Biblii w całości. Korzystała z antologii, skróconej Biblii, notatek swojej siostry Celiny i lektur czytanych podczas posiłków w refektarzu. Często powracała też do urywków biblijnych znajdujących się w książce Naśladowanie Chrystusa i w dziełach świętego Jana od Krzyża.
Mimo tych obiektywnych trudności Teresa zna Biblię w najważniejszych momentach i stara się nią żyć na co dzień.
Powie: zachować słowo Jezusa oto jedyny warunek naszego szczęścia, dowód miłości naszej do Niego. Ale czymże jest to słowo? Zdaje mi się, że słowo Jezusa to On sam. On, Jezus, Słowo, Słowo Boskie. Co do mnie, nie znajduję już żadnej pomocy w książkach, jedynie tylko w Ewangelii. Ta księga mi wystarcza. Z rozkoszą przysłuchuję się tym słowom Jezusa, które zawierają wszystko, co powinnam czynić. Uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca. One napełniają mnie pokojem według obietnicy Pańskiej, a znajdziecie odpoczynek duszom waszym.
Im bardziej Teresa rozmyśla nad Ewangelią, tym częściej spotyka Jezusa, jedyne swoje szczęście tu na ziemi. Co ciekawe, zachwycona Słowem Boga, nosi nawet pragnienie poznawania języków hebrajskiego i greckiego, aby móc lepiej, bez upraszczania odczytywać Biblię.
Tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro w szóstym dniu nowenny. Zachęcamy też do obejrzenia wcześniejszych odcinków. A teraz módlmy się. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, pomóż mojej wierze, mojej nadziei i mojej miłości.
Spełnij jeszcze raz swoją obietnicę, że będziesz spędzać swoje niebo, czyniąc dobro na ziemi. I spuść deszcz róż na tych, którzy Cię wzywają.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech spocznie na was, na wasze rodziny, na wasze domy i niech pozostanie na zawsze, byście umieli znaleźć harmonię pomiędzy głębią a prostotą. Amen.
Wyciągam swe ręce do nieba, aby przytulić Jezusa. Jam dzieckiem Twym.